Czy patrzysz czasami nocą w gwiazdy i zastanawiasz się, jakie tajemnice drzemią w nieskończonej przestrzeni kosmicznej? Wszechświat fascynuje nas nie tylko swoimi gigantycznymi wymiarami, które zwykle znacznie przekraczają nasze ziemskie rozumienie, ale także niezliczonymi ciałami niebieskimi w kosmosie, które inspirują zarówno ekspertów, jak i amatorów. W poniższym filmie chcielibyśmy przedstawić Wam bardzo wyjątkową superziemię, która obecnie urzeka ekspertów z NASA. Podoba im się zwłaszcza niezwykła natura niedawno odkrytej egzoplanety, ale przede wszystkim jej niezwykły galaktyczny punkt stały. Mamy nadzieję, że spodoba Ci się to ekscytujące odkrycie. Superziemia. Definicja, odkrycia, właściwości. Zanim przejdziemy do szczegółów tego niezwykłego odkrycia dokonanego przez renomowaną agencję kosmiczną, powinniśmy najpierw zadać sobie pytanie, co w astronomii oznacza termin superziemia. Na pierwszy rzut oka możemy założyć, że takie ciała niebieskie są z definicji formacjami podobnymi do Ziemi, różniącymi się od naszej niebieskiej planety ojczystej jedynie wymiarami. Tak jednak nie jest. W rzeczywistości określenie superziemia odnosi się tylko do samej masy odpowiedniej planety. Ogólny termin superziemia nie dostarcza zatem żadnych informacji o dokładnej naturze struktury powierzchni, ani nawet potencjalnej możliwości zamieszkania na planecie. Wiedziałeś o tym? Daj nam znać w komentarzach. W ramach obowiązującej definicji naukowcy uzgodnili ogólny standard. Zgodnie z tym superziemia musi mieć masę co najmniej Ziemi, a jednocześnie nie może być cięższa niż Uran. Innymi słowy, odpowiednia superziemia musi mieć masę od jednego do czternastu razy większą niż masa naszej niebieskiej planety, aby została za taką uznana. Jeśli masa ziemskiej egzoplanety przekracza ten zakres, jest ona klasyfikowana jako megaziemia. Dwaj astronomowie, Aleksander Wolszczan i Dale Frail, należą do najważniejszych pionierów w dziedzinie badań superziemi. Na początku lat dziewięćdziesiątych polski astronom i jego kanadyjski kolega odkryli pulsar P S R B jeden dwa pięć siedem plus dwanaście w czasie badań w obserwatorium Arecibo w Portoryko. Pulsar to gwiazda neutronowa, która obraca się z niezwykle dużą szybkością. Wspomniany pulsar, który w dwa tysiące piętnastym roku miał zostać przemianowany na Lich, szybko zainteresował się duetem aspirujących astronomów. Na podstawie zebranych danych Frail i Wolszczan zdali sobie sprawę, że impulsy emitowane przez Licha podlegają powtarzającym się opóźnieniom. To dało naukowcom pierwszą wskazówkę, że pulsarowi znajdującemu się około dwa tysiące trzysta lat świetlnych od Ziemi prawie na pewno towarzyszą dwa naturalne satelity.
Późniejsze badania wykazały, że odpowiadające im ciała niebieskie to dwie planety, które mają czterokrotną masę Ziemi. W ten sposób odkryto dwie pierwsze superziemie. Czy istnieją superziemie nadające się do zamieszkania? W następnych latach do nowej grupy superziemi przypisano więcej planet. Na przykład ciało niebieskie Gliese osiemset siedemdziesiąt sześć d znalezione w dwa tysiące piątym roku, krążące wokół czerwonego karła w konstelacji Wodnika i mające około sześciu mas Ziemi. Rok później eksperci natknęli się na dwie kolejne superziemie w gwiazdozbiorze Strzelca. W dwa tysiące siódmym roku renomowani eksperci w końcu dokonali czegoś wielkiego. Odkryli dwie nieznane wcześniej superziemie krążące wokół gwiazdy Gliese pięćset osiemdziesiąt jeden. Szczególną cechą jest to, że obszar, na którym znajdowały się dwie superziemie, znajduje się w tak zwanej strefie mieszkalnej. Jak sama nazwa wskazuje, oznacza to, że odległość między planetą a jej gwiazdą pozwoliłaby wodzie istnieć w postaci płynnej. Jak wszyscy wiemy, woda w stanie ciekłym jest powszechnie uważana za podstawowy warunek istnienia życia. Jedna z dwóch superziem znalazła się w centrum uwagi galaktyki. Gliese pięćset osiemdziesiąt jeden c znajduje się na cieplejszych obrzeżach strefy mieszkalnej. Uważa się, że temperatury na powierzchni planety wahają się od dwudziestu siedmiu do stu czterech stopni Fahrenheita, w zależności od współczynnika odbicia superziemi. Dzięki tym danym Gliese pięćset osiemdziesiąt jeden c awansowała na pierwszą znaną egzoplanetę o przyjaznych dla życia wartościach temperatury. Jednak na podstawie niektórych późniejszych modeli komputerowych zakwestionowano zakres, w jakim Gliese pięćset osiemdziesiąt jeden c rzeczywiście ma właściwości sprzyjające życiu. W odpowiednich analizach naukowcy doszli do wniosku, że atmosfera superziemi zawiera dużo metanu i dwutlenku węgla, co prowadzi do pewnego rodzaju efektu cieplarnianego na planecie, podnosząc temperaturę powierzchni do dwustu dwunastu stopni Fahrenheita. Jeśli te szacunki okażą się prawdziwe, na Gliese pięćset osiemdziesiąt jeden c nie powinno być wody w postaci trwale płynnej. Inaczej jest w przypadku K dwa osiemnaście b. Ta superziemia o masie ośmiokrotnie większej od naszej niebieskiej planety znajduje się około stu dwudziestu czterech lat świetlnych od nas i została odkryta w dwa tysiące piętnastym roku za pomocą teleskopu kosmicznego Kepler NASA. Ze względu na korzystne położenie ciała niebieskiego w stosunku do jego galaktycznego punktu stałego, czerwonego karła w konstelacji Lwa, naukowcy podejrzewali, że znajdą tu odpowiednie warunki do istnienia wody w stanie ciekłym.
I rzeczywiście, założenie astronomów miało się sprawdzić. W atmosferze K dwa osiemnaście b naukowcy byli w stanie wykryć zarówno wodór, jak i hel. Jest prawdopodobne, że cyklicznie się kondensuje, a następnie opada w postaci ciekłej w kierunku powierzchni planety. Jednak ze względu na stosunkowo niską gęstość masywnego ciała niebieskiego, naukowcy NASA zakładają, że krople deszczu nagrzewają się i wyparowują w niższych warstwach atmosfery, zanim zdążą uderzyć w powierzchnię K dwa osiemnaście b. Krótko mówiąc, nie wiadomo, kiedy eksperci odkryją superziemię z atmosferą sprzyjającą życiu. O tym, jak fascynujące mogą być ziemskie egzoplanety, świadczy sensacyjne odkrycie, które niedawno rozpowszechniło się na światową publiczność z szeregów NASA. Odkrycie T O I pięćset sześćdziesiąt jeden b. Chociaż superziemia T O I pięćset sześćdziesiąt jeden b jest dwa razy większa niż nasza planeta macierzysta i ma nawet trzykrotnie większą masę, to jednak potrzebuje tylko około dwunastu godzin, aby raz całkowicie okrążyć swoją nieruchomą gwiazdę. Należy to wytłumaczyć stosunkowo małą odległością między superziemią a jej gwiazdą. Jednak ta okoliczność ma również bezpośredni wpływ na temperaturę powierzchni ciała niebieskiego. Średnio jest tu bardzo gorąco, trzy tysiące sto trzydzieści osiem stopni Fahrenheita. Ta superziemia położona w odległym zakątku Drogi Mlecznej została odkryta w dwa tysiące osiemnastym roku. Astronomom udało się zlokalizować ciało niebieskie w ramach misji Transition Exoplanet Survey Satellite, w skrócie TESS. W ramach projektu TESS, który swoją nazwę zawdzięcza teleskopowi kosmicznemu o tej samej nazwie, pracownicy renomowanej agencji kosmicznej chcą poszukiwać nieodkrytych planet. Dzięki swojemu wyposażeniu technicznemu teleskop kosmiczny TESS jest w stanie celować w znacznie jaśniejsze gwiazdy niż Kepler. Od rozpoczęcia misji osiemnastego kwietnia dwa tysiące osiemnastego roku eksperci badali wiele różnych gwiazd, aby polować na egzoplanety w ich bezpośrednim sąsiedztwie. Region, w którym ostatecznie odkryto T O I pięćset sześćdziesiąt jeden b, zawsze był znany z tego, że prawie nie zawiera ciężkich pierwiastków, takich jak magnez czy żelazo, czyli substancji niezbędnych do powstawania planet. Eksperci byli więc tym bardziej zaskoczeni, gdy znaleźli na firmamencie T O I pięćset szesnaście, którego nazwa jest słusznie zaczerpnięta od słów obiekt zainteresowania TESS. Aby potwierdzić swoje odkrycie, astronomowie kierowani przez astrofizyka Stephena Kane'a przeprowadzili dalsze badania w W M Obserwatorium Keck na Hawajach.
W trakcie tego procesu naukowcy zdali sobie sprawę, że pomimo dużej masy superziemia ma stosunkowo małą gęstość, którą można porównać do Ziemi. Ta okoliczność potwierdziła początkowe założenie, że T O I pięćset sześćdziesiąt jeden b musi być niezwykle starą planetą. Zgodnie z tym starsze ciała niebieskie mają zawsze mniejszą gęstość niż ich młodsze odpowiedniki, ponieważ w czasie ich powstawania w przestrzeni było po prostu mniej ciężkich pierwiastków niż w późniejszych stadiach. Według ekspertów T O I pięćset sześćdziesiąt jeden b jest jedną z najstarszych znanych planet skalistych ze wszystkich. Naukowcy zakładają, że ciało niebieskie powstało około dziesięciu miliardów lat temu, a więc około dwóch miliardów lat po narodzinach Drogi Mlecznej. To samo dotyczy gwiazdy stałej, wokół której superziemia wyznacza swój kurs. Dla przypomnienia, nasze Słońce i otaczające je planety mają zaledwie cztery i sześć dziesiątych miliarda lat. W pobliżu T O I pięćset sześćdziesiąt jeden astronomowie odkryli dwa kolejne ciała niebieskie, które jednak wydają się nie posiadać stałej powierzchni. Są całkowicie gazowe. Co zrozumiałe, sam wiek superziemi i jej gwiazdy zadziwił ekspertów. T O I pięćset sześćdziesiąt jeden b narodziła się w czasie, gdy większość gwiazd w Drodze Mlecznej po raz pierwszy zaczęła świecić. Po tym sensacyjnym odkryciu naukowcy NASA natychmiast przystąpili do badania planety pod kątem jej przyjaznych dla życia właściwości. Jednak ze względu na wspomniane już niezmiernie gorące temperatury panujące na powierzchni superziemi, niemożliwe jest, aby kiedykolwiek rozwinęły się tu żywe istoty. Niemniej jednak T O I pięćset sześćdziesiąt jeden b ma nietykalny status w dziedzinie badań kosmicznych. Jest uważana za wyjątkowego świadka czasu galaktycznego, model, który daje nam żywy obraz z najwcześniejszej fazy Drogi Mlecznej. Już teraz czekamy na wszystkie dalsze odkrycia, które zostaną ujawnione w przyszłości w ramach programu TESS. Dzięki za zainteresowanie. Fascynują Cię tajemnice kosmosu? Obejrzyj nasze inne filmy o różnych galaktycznych zjawiskach, odkryciach i zagadkach. Jeśli podobał Ci się nasz film, bylibyśmy bardzo szczęśliwi, jeśli dasz nam kciuk w górę. Zachęcamy też do subskrybowania, abyś w przyszłości nie przegapił żadnego z naszych postów. Trzymaj się i do zobaczenia następnym razem.